Po otrzymaniu zestawu postępuj zgodnie z tą prostą instrukcją, aby mieć pewność, że próbka została pobrana prawidłowo. Przed rozpoczęciem pobrania pamiętaj, żeby rozpakować zestaw i zapoznać się z instrukcją. Jeżeli jesteś klientem sklepu internetowego diagnostykaprecyzyjna.pl, link do rejestracji otrzymasz mailem. W każdym innym przypadku próbkę zarejestrujesz na stronie rejestracja.masdiag.pl. Umyj ręce w ciepłej wodzie z mydłem. Najlepszym palcem do nakłucia jest palec środkowy lub serdeczny. Rozgrzej miejsce nakłucia, pocierając przez minutę. Zdezynfekuj palec i pozostaw na 30 sekund do wyschnięcia. Nakłucie wykonaj z bocznej części opuszka palca. Odkręć osłonkę nakłuwacza. Mocnym, zdecydowanym ruchem dociśnij kciukiem lancet. Pierwszą pojawiającą się po nakłuciu krew zetrzyj jałowym kompresem. Poczekaj na uformowanie się dużej kropli krwi, która spadnie na miejsce pobierania. Gdy kropla nie spadnie samoistnie, należy delikatnie zbliżyć palec z kroplą krwi do bibuły, tak aby krew została wchłonięta przez bibułę. Prawidłowo pobrana krew powinna wyglądać tak samo z obu stron. Bibułę zostaw do wyschnięcia przez 3 godziny w temperaturze pokojowej. Zapakuj bibułę w torebkę strunową z osuszaczem. Włóż torebkę do opłaconej i zaadresowanej koperty zwrotnej i wrzuć ją do skrzynki pocztowej. Wynik otrzymasz na podany podczas rejestracji adres e-mail.